Bran był wielkim władcą.
I potrzebuje godnego następcy.
Mówisz pani, jakbyś miała na myśli kogoś konkretnego.
Problem Skellige polega na braku monarchii dziedzicznej. Byle chłystek może zostać królem i pogrzebać dorobek poprzednika.
Funkcja króla na wyspach jest raczej reprezentacyjna.
I to też trzeba zmienić. W dzisiejszych czasach liczy się silna, scentralizowana władza.
Przedstawisz mnie?
Oto mój przyjaciel Geralt, a to Birna, wdowa po zmarłym Branie.
Królowa matka, miło mi cię poznać, Geralcie. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, ale w takim dniu jak dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na przyjemność długich konwersacji.
Widzę, że wybrałeś strój. Oczywiście wiesz o tym, że będziemy pasowali do siebie jak falbanki do munduru.
Każdy ma swój styl. Chodźmy, bo wszyscy się upiją i nie będzie z kim rozmawiać.
Racja. Nie wiem, czego chce Crach, ale na to spotkanie trzeba przyjść z jasnym umysłem.
Nie będę pił. Wolę się cieszyć z tobą na trzeźwo.
Będziesz mi prawił komplementy?
Będę ci mówił to, co myślę.
Dla przyjaciół łamię serce, a dla wrogów to. Pamiętaj.
Zwiastun wojny widziałem. Nagle wary u brzegu.
Geralt, myślisz, że założyłam wieczorową suknię, żeby pokazać się fokom?
Chciałem tylko zaczerpnąć powietrza.
Jak już zajrzysz do każdej dziupli i nory, znajdziesz mnie przy wejściu do komnaty biesiadnej w zamku.